Chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na przedstawienie z cyklu Nauczyciele dzieciom i chcielibyśmy Wam zaprezentować Lokomotywę według wiersza Juliana Tuwima.
Uwaga, uwaga! Pociąg relacji Legnica-Warszawa Zachodnia z peronu pierwszego odjedzie z dużym opóźnieniem. Na peronie blokada, stoi tam jakaś lokomotywa. Powtarzam, pociąg z peronu pierwszego odjedzie z opóźnieniem. Na peronie stoi jakaś lokomotywa.
Stoi na stacji lokomotywa.
Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha pucha. Uuu, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uff, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie i ciężkie, z żelaza i stali. I pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy,
Ej, to są wagony.
a w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy.
W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwigną. Taki to ciężar. Nagle kwist. Nagle świst. Para puch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw, ociężała, ruszyła maszyna po szynach ospała. Szarpnęła wagon i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost. Po torze, po torze, po torze przez most. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka. Tak to, to, tak to, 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 tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
Jak gdyby to była piłeczka, nie stal, ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak ma? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że pucha, bucha? To para gorąca wprawiła to w ruch, to para, co koła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszały z dwóch boków i pchnęły, i pchały, i pociąg się toczył, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka. Tak to, to, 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 tak. Dobry.
Tu stacja Legnica, tu stacja Legnica. Pociąg osobowy ciągnięty do Warszawy Głównej jest opóźniony i nie wiadomo, kiedy przyjedzie. To właśnie
Czy publiczność chce bisu? To za rok o tej porze. Zapraszam.